Czym różni się podpis elektroniczny kwalifikowany od profilu zaufanego? To jedna z najczęściej wyszukiwanych fraz w Google. Dzisiaj krótko i w prosty sposób pokażę Ci, jaka jest pomiędzy tymi dwoma rozwiązaniami różnica. Cześć, z tej strony Marcin Wysokiński z eSIGN, gdzie każdego dnia wdrażamy podpisy elektroniczne w firmach na całym świecie. Zgodnie z zapowiedzią dzisiaj chcę Ci przybliżyć nie tylko temat kwalifikowanego podpisu elektronicznego, ale także opowiedzieć co nieco na temat bezpłatnego profilu zaufanego. Po pierwsze, podpis elektroniczny ma moc prawną w praktycznie każdym obszarze naszego życia. W administracji, bankowości, biznesie, służbie zdrowia, sądownictwie, więziennictwie i co najważniejsze, stale poszerza się o kolejne branże. W chwili, gdy nagrywam ten materiał, ma już ponad 40 zastosowań. Natomiast profil zaufany wykorzystasz głównie w kontaktach z administracją. Po drugie, podpis elektroniczny jest transgraniczny. Oznacza to, że działa w całej Unii Europejskiej, a nie tylko w Polsce, jak to ma miejsce w przypadku profilu zaufanego. Po trzecie, z racji tego, że podpis kwalifikowany jest narzędziem płatnym, masz zapewnione stałe wsparcie techniczne. Nieważne, czy nie potrafisz rozwiązać jakiegoś problemu, nie masz na to czasu lub chęci, po prostu kontaktujesz się z nami, a my zdalnie pomagamy Ci z napotkaną trudnością. Z profilem zaufanym natomiast musisz radzić sobie sam. Po czwarte, łatwość i szybkość podpisywania dokumentów. W przeciwieństwie do profilu zaufanego, z kwalifikowanym podpisem elektronicznym nie musisz się nigdzie logować, przesyłać plików do podpisu. Wystarczy, że wpiszesz PIN i gotowe. A to przekłada się na obieg dokumentacji w firmie. Wyobraź sobie, że aby przesłać dokument podpisany profilem zaufanym, każdorazowo musisz logować się do www, dodawać pliki i dopiero potem wysyłać. Pomyśl, ile to potrwa, gdy masz setki, a nawet tysiące dokumentów do przesłania. Po piąte, wygląd e-podpisu. Z płatnym podpisem elektronicznym masz możliwość naniesienia na dokument faksimile, czyli graficznego wyglądu Twojego podpisu. Tak podpisane dokumenty wyglądają dużo bardziej profesjonalnie. Po szóste, pliki PDF podpisane podpisem elektronicznym certum są automatycznie rozpoznawane przez program Adobe jako zaufane. Niestety nie dzieje się to tak w przypadku profilu zaufanego. Po siódme, ograniczenia. Jeśli ktoś nie ma numeru PESEL, to nie może korzystać z profilu zaufanego. W takiej sytuacji ratuje go kwalifikowany podpis elektroniczny. Z doświadczenia wiem, że takich osób jest naprawdę sporo. Po ósme, możesz mieć wiele podpisów elektronicznych i to różnych. Na przykład jeden osobisty na Ciebie jako osobę prywatną, drugi do spółki, trzeci do fundacji, dzięki czemu korzystać z dedykowanego podpisu do konkretnych działań.
Profil zaufany masz tylko jeden i wykorzystujesz go zarówno do celów osobistych, jak i biznesowych. Po dziewiąte, podpis elektroniczny jest płatny i można go wyrobić na rok, 2 lub 3 lata. Następnie można go przedłużyć o taki sam okres i to również kosztuje. Profil zaufany jest bezpłatny i można go wyrobić na 3 lata, a potem również odnowić o kolejne 3 lata. Jak widzisz, różnic między profilem zaufanym a kwalifikowanym podpisem elektronicznym jest naprawdę sporo. Nie chodzi tutaj tylko o cenę. Osobiście, gdy znam wszystkie możliwości, jakie daje mi i mojej firmie e-podpis, nie wyobrażam sobie korzystania z bezpłatnego rozwiązania. Jeśli nadal po obejrzeniu tego materiału zastanawiasz się, czy kwalifikowany podpis elektroniczny to coś dla Ciebie, skontaktuj się z nami. Pod filmem znajdziesz dane kontaktowe. Porozmawiamy i sprawdzisz, która z opcji pozwoli usprawnić Twój biznes. Obejrzyj te filmy, kliknij przycisk subskrybuj, a tymczasem dzięki za dzisiaj i bądźmy w kontakcie.